Cześć, w dniu dzisiejszym BONSILAGE U S A podał informację, że został oficjalnym partnerem w grze Farming Simulator dwadzieścia dwa. A cóż to takiego jest? Otóż jest to inokulant kiszonkarski, czyli dodatek do kiszonki, który ma wpływać na proces fermentacji, a w zasadzie na szybkość fermentacji. Link do trailera możecie zobaczyć sobie w opisie filmu oraz w podwieszonym komentarzu. A teraz przyjrzyjmy się tutaj sytuacji, jaka została przedstawiona na tym trailerze, jak będzie wyglądała tutaj ta cała operacja związana z dodaniem tego dodatku do sieczkarni. To sytuacja standardowa, ok, przywieźliśmy sobie ze sklepu ten dodatek, na paletce jest rozładowywany. Do składowania tutaj, jak widzicie, jest dwupoziomowe, tak jak to było wcześniej kilka razy omawiane. Pottinger przypięty do John Deere'a. Tutaj jakiejś wielkiej zmiany w animacjach nie ma. Tutaj mamy małe zbliżenie na, na John Deere'a, tam w tle jeszcze pojawia się ten widlak. Parallax Occlusion Mapping tutaj jest średnio widoczny, na kolejnym, na kolejnych ujęciach będzie go lepiej widać. No i tu jest też sytuacja, która mnie trochę ciekawi, bo jak możecie sobie tutaj zobaczyć, na tych kartonach macie opisane je jako mixing, mixing bottle, czyli tam jest pokazany kran i że tutaj powinno się to tak jakby no, mieszać, tak? Pojawia się butelka i pojawia się tutaj to opakowanie zakręcane. Więc nie wiem, jaka magia tutaj się będzie działa, że to wszystko znika i trafia od razu tam do zbiornika. Generalnie no, powinno też tutaj być pokazany, pokazany moment, gdzie no, chyba dolewa się wody, tak? Z tego, co sugeruje ten obrazek, bo jest to ewidentnie pokazany kran z, z wężem i, i, i z wodą. Jest pokazane, że do tej butelki dodaje się ten składnik i uzupełnia się go pewnie w jakiejś proporcji wodą, a tego tu nie ma. Nie wiem, czy nie zostało to pokazane, czy, czy po prostu jest to po najprostszej linii oporu. Mam nadzieję, że tak nie będzie. No ale przejdźmy sobie dalej. No i tutaj jest, jest też tutaj ciekawa sytuacja, trochę się wrócę, bo yy, o, tam z tyłu widać yy, sobie ktoś pomyka. I teraz, jeżeli było na, nagrywane na multiplayerze albo było, no to wiadomo, tam z tyłu ktoś pomyka. Yy, Nadal nie wiemy nic o, o Workers menu, czyli wątpię, że będzie ich można przyzywać i że przyjadą na pole we wskazane miejsce, bo to by było za dużo. Ale było już kilka takich sytuacji, gdzie na ujęciach były widoczne pojazdy, ale obstawiam, że to jest jednak multiplayer, a nie jest to nic związane z pracownikami, więc uprzedzam pytania. Stawiałbym jednak mimo wszystko na multiplayer w odniesieniu do całego trailera, który jest tutaj pokazany.
No i małe pokazanie animacji, no tutaj ten wałek tak sobie pracuje jak pracuje, ugięcie opon było trochę widoczne, ale też tam szału nie robiło. No tekstury są takie, jakie widać, ten trailer też nie jest w jakiejś tam fajnej jakości zrobiony, więc nie za bardzo tutaj można coś tam zobaczyć. Na pewno jest, będzie widoczne to troszeczkę później, jeżeli chodzi o zachowanie krów, to się zmieniło, animacje też zostały, e, zostały poprawione i pojawiły się nowe. Co do samego wysypywania z przyczepy, no to tutaj niestety, ale jakoś super to nie wygląda. Nie, no nie ma, nie czuć po prostu tutaj tej e, ciężkości, tak tej sieczki, tylko ona się tak po prostu trochę wysypuje dziwnie. E, no moim zdaniem trochę za lekko ona się tam rozsypuje na tych wałkach, no ale dobra, jest jak jest, e, nie ma się co czepiać, bo nie o to chodzi. E, no i teraz też ten moment, o którym mówiłem, czyli nigdzie tutaj nie widzę po drodze, żeby no, pojawił się jakiś wątek dodawania wody. No chyba że to jest jakoś to inaczej rozwiązane, nie wiem, tu chyba trochę przewadzili tego pick-upa, jak był wcześniej pokazany. No i teraz w sumie najciekawsze z tego wszystkiego, czyli moment, kiedy jest koszenie kukurydzy. No i faktycznie tutaj, jeżeli chodzi o, o, o tą teksturę i o to, co tu jest pokazane po ścięciu, no to wygląda z tego ujęcia fajnie. Tutaj nawet jakieś korzenie wystają z ziemi, te wszystkie łodygi są powykrzywiane w różne strony i też rzucają cień. Tutaj tego nie widać, bo ta kukurydza akurat rzuca cień. Natomiast na, na screenach było to widoczne. Tu też się trochę na początku obawiałem tej animacji, jeżeli chodzi o header, bo tutaj z góry to wygląda tak, jakby po prostu ta kukurydza była tylko po prostu nagniatana do przodu i, i nagle znikała. Natomiast za chwilę będzie jeszcze jedno ujęcie, gdzie będzie widać, jeżeli ona jest faktycznie wciągana do tego headera i tam jest później do gardzieli, do środka przesuwana, więc, więc to będzie za chwilę lepiej widoczne i tam możecie sobie od razu zobaczyć, jest na, na tej klatce jest przyczepka Kaweco, jak wiadomo Kaweco było już pokazane, jeżeli chodzi o sprzęt związany z, z gnojowicą, natomiast tutaj macie jeszcze przyczepkę, pewnie pojawi się w najbliższych factsheetach, tak obstawiam. I teraz powinno się zmienić, o właśnie, no i teraz tutaj na tej animacji headera jednak widać, że on to, to wszystko przejeżdża do środka i jest tam gdzieś wciągane i znika. No tu zachowanie ciągnika, no to tak lekko, miękko, ciężko zobaczyć coś związanego z tym ugięciem opon. No i ta animacja, no taka tam sobie, trochę się ten kolor znowu różni, w sensie no tutaj jest jaśniej, tu na tej animacji jest sporo ciemniej. Jakoś tak nie wiem czemu jest to y, ciężko zgrać, jest to tu widoczne dosyć dobrze, no kurczę, to, to nie to, że ja się czepiam, ale, ale sami zobaczcie, kolor, y, no to nie jest taka sytuacja, że nie wiem, że tu wylatuje mokre, tam przyjechaliśmy po jakimś czasie i ten kolor się zmienił, wysechł i powiedzmy to się stało jaśniejsze. No nie, no mamy sytuację jeden do jednego, gdzie wysypujemy od razu i, i to, co wylatuje, jest, jest ciemniejsze, sporo ciemniejsze od tego, co leży na pryzmie. No tak sobie to powiedzmy wygląda.
Co my tu jeszcze mamy? No tu za wiele nie mamy. Mamy tą, o, tą oborę, mamy Hormana. Tam gdzieś jest widać jakiś garaż na pick-upa, jest też miejsce na wózek z tym składowaniem dwupoziomowym. Starszy model John Deere'a, którego już widzieliście, no i ta, ta przyczepka Kaweko, ale na końcu będzie, o właśnie, tu jest jeszcze ten ciekawy moment. No te animacje będą tutaj widoczne, jak te krowy gdzieś tam sobie nogą będą szły. No i to jest też co istotne, to zobaczcie, że gdzieś tam z tego koryta dosyć sobie no, równo są poustawiane i gdzieś tam z niego podjadają. Mam nadzieję, że to unoszenie nogi to nie będzie taka animacja, że w jednym czasie, nie wiem, trzy albo cztery nagle będą tą nogę unosiły, bo to będzie trochę komicznie wyglądało, że tylko to będzie jakoś tak, taka losowość będzie wprowadzona, że, że to nie będzie na tyle śmiesznie wyglądało, że będą to w jednym czasie robiły, no ale zobaczymy. No cóż, słuchajcie, jeżeli chodzi o ten, o ten trailer, to, to byłoby na tyle. Tutaj jakiejś tam większej analizy też no, nie ma <laughs> co robić, bo nie ma do czego. Zastanawia, zastanawia mnie tylko jeden fakt związany właśnie z, z tym dolewaniem, czy też niedolewaniem wody, bo jak pamiętacie przy factsheetie sieczkarni, mówię tutaj o Fendzie, no to tam zwracałem uwagę, że na, na, na tym factsheetie nie było pokazane, że po prostu ona tam ma jeszcze gdzieś zbiornik na ten dodatek. No tu się okazuje, że do John Deere'a jest on dolewany, czyli jakiś zbiornik tam powinien się znaleźć, ale będzie factsheet, to się tego przekonamy. Mam tylko nadzieję, że, że no, ten dodatek nie będzie wpływał tylko na czas fermentacji i nie będzie jakiś tam kosztem pośrednim, tylko po prostu też w jakiś tam sposób być może wpłynie na żywienie zwierząt. No ale cóż, zobaczymy. To wszystko. Cześć.